Nie chcesz, żebym spędzała z ojcem weekendy? Próbowałam powiedzieć ci to przez telefon, ale aparat wypadł mi z ręki. Czemu tak ci to przeszkadza? Nie chodzi o mnie, tylko o ojca. Jest podenerwowany, ma kłopoty w pracy. Próbuję uniknąć niepotrzebnych kłótni. Znasz ojca. Nie, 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 nie znam, w tym cały problem I Coś mi się tj. wydaje, że chcesz się to, mnie pozbyć Przysięgam, w żadnym to, nie tak, razie Nie przepadamy za sobą Ale tu nie chodzi o nas, tylko o twojego ojca Jeśli się dowie, że tu przyszłam Co się stanie?

to to nie twoja sprawa. Dziewczyna z charakterem. Jej życie pełne jest problemów i rozczarowań. Ale jak każda kobieta, marzy o pści. Tak, kocham ją. Kocham go, czy nie? wreszcie spotka tego jednego? Serial Nie igraj z aniołem. Dzisiaj o 18.00 w czwórce. Pamiętam twoje szaleństwa. To od ciebie? Obrazek psa? Daj spokój. Jestem pewna. Kose, musimy pogadać. Zostawisz nas? Chętnie was posłucham, gołąbeczki. Proszę cię. O co chodzi? Rozmawiałem z Gastonem. Wiesz, co powiedział? Co? Wykluczył mnie z drużyny, bo mu powiedziała, że mam astmę. Martwiłam się o ciebie. To była twoja reakcja, kiedy zobaczyłeś mamę. Właśnie. Czemu wtrącasz się do mojego życia? Stracę cierpliwość. Przepraszam. Myślisz, że to wszystko załatwi? Zależało mi na drużynie. Ty mnie z niej wykluczyłaś. Największa szkolna plotka ma na imię Pilar. I? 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 Ona nie chodzi na twoje warsztaty. To córka Gandii. Od razu pobiegnie z tym do tatusia. Cześć. Jak cię masz? Usiądź. Co porabiasz? Oczywiście uczysz się. Ślicznie wyglądasz. Tak młodzieńczo. Cała promieniejesz. Daj spokój. Poważnie. Zaskoczyło mnie, że nie przyszłaś na moje warsztaty dla modelek. Nie interesuje mnie to. Niedobrze. dobrze. Przemyśl to jeszcze. Dlaczego? Coś do picia? Mam tu napoje. Spróbuj, przepyszne. Masz wspaniałą figurę. Nadajesz się na modelkę. Poza tym nieźle się poruszasz. Masz wdzięk, seksapil, ładne nogi. Poważnie? Kryskasz zmysłowością. Nie widziałaś się w lustrze? Pewnie nigdy nie zauważyłaś, jakie masz ładne oczy. Podtrzymaj. Coś ci poradzę. Spięte włosy to wygoda, ale rozpuszczone dodadzą ci uroku. Ich kolor podkreśla Twoje rysy. Są bardziej... Wyraziste. Naprawdę? Oczywiście. Dlatego zachęcam, żebyś przyszła na moje warsztaty. Rozwiniesz swoją osobowość. Dobry pomysł. Możesz się zapisać w każdej chwili. Śliczna z ciebie dziewczyna.

Nie do wiary Miguel woli się męczyć na treningach niż przyjąć pomoc od swojego taty Podoba ci się ten kolor? Okropny Ochyda Już nawet nie chce mi się malować paznokci Gaston na pewno da mu wycisk, a Miguel nie pozwala sobie pomóc Na szczęście jest silny A trening dobrze mu zrobi, prawda? Czego chciała Roxana? Żebym nie przyjeżdżała do ojca na weekendy. Dlaczego? Podobno bardzo się tym stresuje. O co jej chodzi? To twój ojciec. Nie słuchaj tych bzdur. Sama nie wiem. Miałam wrażenie, że chce mi powiedzieć coś więcej. Ale nie powiedziała. Nie. Daj spokój. Nie kombinuj i nie dziel włosa na czworo. To chyba tekst Roberty. Teraz mamy na głowie inne sprawy. Poprosiłaś Roko o piosenkę? Nie. Zaraz do niego pójdę. No, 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 no. Musisz okrążyć. No Jeszcze raz. Co to było? No, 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 otra vez, otra vez. Powtórka. Vamos, vamos, Biegnij. vamos, vamos. Korrele, korrele. Postaraj się. Co ty wyprawiasz? A ver, oczarne I Jeszcze raz. A otra vez. Paz. Vamos, vamos Doble, doble! Dwa razy. Cruzado. Cruzado. Una. Vamos. Raz. Dos. Dos. Tres. Cuatro. Arango. Arango. Cinco. Pięć. Jesteś zupełnie bez formy. Odpocznij, zaraz będziemy kontynuować.